Drugi dzień czerwca, godzina 13:30. Jesteśmy półtorej godziny przed zawodami. Dzisiaj Polonia Piła będzie mierzyła się z drużyną niemiecką, czyli Landshut Devils. Czy wygramy? Zobaczymy, bo tego jeszcze nie wiemy, bo jesteśmy dość mocno przed zawodami. Zapraszam Was na kulisy tego wydarzenia. Ja nazywam się Jakub Barański. Z nami jest jedna z naszych podprowadzających, Monika. Jak myślisz, jaki będzie wynik dzisiejszego meczu?
48-42 dla nas.
So keep it up. So obviously it's up to you other guys to get a couple of points more today for Adam. So it's gonna be a tough one, but we all saw Landshut lose a fair bit the other day, so let's hope that they do that today as well. So I think obviously we know this is serious. We are at the bottom of the league at the moment, so this is an important one. We've got to really give our best. But I know you always do your best, but this is important, yeah?
Musimy dzisiaj się spiąć i wszyscy razem jechać. Ale sami pojedynczo tego meczu nie wygracie. Musicie na siebie zerkać i sobie pomagać. Polonia! Piła!
Wynik dzisiejszego meczu mnie dzisiaj interesuje.
No ja myślę, że 54-46 dla Polonii.
Ciężko będzie, bo 54-46 może być trudno, bo jest tylko 90 punktów w puli.
O, przepraszam, 54-36, tak. <laughs>
Dziękuję. Wynik dzisiejszego meczu mnie interesuje. Jak myślisz, jaki będzie?
50 czy 37.
Dziękuję. Panie Asta.
Jezu, znowu mnie nagrywacie?
Panie Asta, wynik dzisiejszego meczu.
48-42 dla Polonii.
Najlepszym zawodnikiem meczu będzie?
Wiem, że tak pewnie nie będzie, ale Dan Gilkes, wierzę w niego, trzymam kciuki. Jest mój ulubiony fan Manchester United, bo sam nie lubię Manchesteru, ale podziwiam go, że kibicuję takiej drużynie.
Dziękuję. Powiedz mi, jaki wynik obstawiasz dzisiejszego meczu?
52-38 dla nas.
Dobrze, dziękuję.
On the gate, yeah, like I made the start and I thought he was going to come outside, but he cut back and fucking.
Norbert, jakie miałeś teraz ustawienie? Poszedłeś jak strzała.
He did a clever turn.
I just had, yeah.
You couldn't have done anything about it.
Kurwa, nie wiem, co bieg zmieniamy?
And the same with Jonas, you know.
It's so rough coming into this corner when you ride the dirt, like
Powiem ci, wiesz? Co bieg zmieniam, bo
Yeah.
it kind of sends you a little bit deeper, but
tak wiesz, jest okej, ale no teraz też myślę, że już ta trasa jest w miarę dobra, nie?
Yeah, but there wasn't anything you could do. You just made a great turn from that.
Ale
And the same with Jonas.
Optimal line,
You couldn't stop.
znowu trochę startu zgubiłem teraz, nie?
red line. Red line is perfect.
Już nie mam wyjebów z takiego.
Non-stop red line.
Inside?
Yeah.
Yeah. Right on the curve on. But feel your way. But anyway, we two up still, so we just got to keep going, yeah? We'll got the last three races is in our favor, I'm sure.
I need.
Unfortunately, Jonas is trouble with the shoulder, so we have to do something in the last one for him. We'll just see what we'll do.
Kan vi bruge mig eller en anden?
Nej, vi er ikke bagud. Vi er to foran. Vi er tactical substitute.
You can use the reserve riders on him.
We can use the reserve, yeah.
Yeah, we can use a reserve or number 8.
So either one of them go.
Yeah.
6 or 7.
Yeah, well, yeah, or our number 8.
Yeah, either
We'll have a.
No, 6 or 7 go.
Huh?
Nummer 6 eller 7 kører.
Ja, det er nok.
Fandme da ikke bruge ham der til en skid.
Nej, ja, altså i øjeblikket looks like, but we'll just have a discussion after, yeah. But anyway, we're there, but it's just, it was unfortunate in the last one, he just did, I mean, it was a bloody great turn he made. You couldn't have stopped him there. Well, you know, if you did, <laughs> something would have happened badly.
Just need to look for him.
So
Perfect. Let's just get out the start keep
let's go do it, yeah. Keep going, yeah. Good start, yeah. Do it, boys. What are we fighting for?
That was it.
Pan jest szybki, nie?
The routes, the routes.
Dan jest jest.
No, yeah, but I mean, can you the routes?
No niby możemy, ale no, to możemy, ale
Yeah, the second We can use
ja bym też Dana zostawił, no.
Yeah. Definitely, yeah. Make a good start. So we just got to know which
To dobra, ty jesteś czerwony, tak? Kościuch red.
But yeah, just
Yeah.
and then
To jeszcze nie wiemy, jakie pola tylko, nie? A tu zobaczymy.
Is Dan aware?